Cześć, ja jestem Przemek Krasiński, a to jest kanał Fizjonauka, czyli to miejsce w polskim internecie, gdzie rozmawiamy o masażu, fizjoterapii i zdrowiu w ogóle. A dzisiaj dość nietypowa aranżacja, ponieważ pokażę Wam autodrenaż kończyny górnej. Kiedy go stosować? Kiedy jesteś pacjentem, który ma obrzęki limfatyczne, a czekasz na drenaż wykonywany przez masażystę. Jeżeli jesteś masażystą, spokojnie, to nie jest tak, że autodrenaż zastąpi Twój masaż, ponieważ to jest jego uzupełnienie, które warto nauczyć, którego warto nauczyć swoich pacjentów. Jeżeli chcesz, żeby Twoje działanie, Twój drenaż był skuteczny i podtrzymywany dalej przez samego pacjenta. No więc nie przedłużając wstępu, czołóweczka i lecimy z tematem. Tego się nie spodziewaliście, prawda? No ale ma być autodrenaż, więc sam będę masował siebie. Na początek kilka uwag. Będę to przedstawiał w ten sposób, jakbym mówił do pacjenta, który w życiu nie był masażystą, nie wie, co to masaż tak do końca, no więc będę to mówił bardzo pomału, na spokojnie. Staram się wytłumaczyć wszystkie kwestie i będzie to trochę ułatwiona wersja. No ale zaczynamy. Po pierwsze zdjąłem łańcuszek, ponieważ nic nie powinno ograniczać pola masowanego. Tak samo nie mam e, obrączki. Mam mikrofon, ale to już jakby, no musicie się z tym pogodzić, że chciałbym, żebyście cokolwiek słyszeli. Pierwsze co? Nie mam żadnego wałku, ponieważ robię to w warunkach domowych, tak jakby każdy mógł to zrobić. Najlepiej drenaż limfatyczny, taki autodrenaż, wykonać rano, zanim się jeszcze nie wstało z łóżka, ponieważ wstanie z łóżka wiąże się z napięciem mięśni. Mięśnie jak są napięte, powodują, że więcej krążenia tam musi przez nie przepłynąć, więcej krążenia to więcej limfy. Dlatego im wcześniej, tym lepiej. Najlepiej nie wstając, leżąc oprzeć sobie rękę o jakąś wyższą poduszkę. Ja w ułożeniu tutaj w siadzie powinienem mieć poduszkę gdzieś tutaj, tak żeby ręka była wyżej niż łokieć, łokieć wyżej niż bark, bark wyżej niż serce. No ale uwierzcie mi, że wtedy nic byście nie widzieli. Więc mając to na uwadze, ręka powinna być tutaj. Ale powinna też, też spoczywać luźno, więc kompromisowo wezmę to na jednej poduszce i tyle. Druga ważna rzecz. E, użyję oliwki, a w tym wypadku akurat masełka do masażu. Normalnie drenaż się robi bez żadnego środka poślizgowego, żeby lepiej czuć techniki i tak dalej, ale jednocześnie drenaż nie powinien powodować przekrwienia na skórze, czyli czerwonego, czerwonego zabarwienia skóry, ponieważ zwiększone ukrwienie powoduje zwiększenie obrzęku. No a jeżeli nie jesteś wprawiony, wprawiona w tym masażu, to tak nastanie, więc lepiej jest wziąć odrobinę, rozsmarować sobie to na ręce I zmniejszyć, tyci, tyci, zmniejszyć tarcie. Pamiętaj, że autodrenaż nie zastąpi drenażu limfatycznego. To jest jego uzupełnienie w codziennej higienie, w codziennym twoim, w codziennej twojej rutynie. Więc będzie troszkę inaczej, troszkę ułatwienie. Druga sprawa, będę mógł używać tylko jednej ręki, no bo ta jest z obrzękiem, więc też te techniki będą troszkę zmodyfikowane. Tyle mojego gadania, startujemy. To, co sobie zaczniemy, to węzły nad obojczykami, czyli węzły nadobojczykowe. Głaszczę je sobie, przepychając troszkę tkanki od strony barku do strony mostka. Skoro roztarłem, rozcieram i to rozcieranie polega na tym, że dociskam troszkę mocniej idąc w stronę mostka, rozluźniam ciutkę idąc w stronę obojczyka, czyli docisk, rozluźnienie, docisk, rozluźnienie, docisk. Każdą technikę dobrze byłoby powtórzyć tak ze trzy do pięciu razy, żeby mieć czas na to, żeby to zaczęło działać. Ja będę powtarzał tyle, żeby zajęło to czas, kiedy do Was gadam. Dobra, kiedy mam opracowane doły nadobojczykowe, idę sobie do pachy. Robię to w tym ustawieniu. Ja teraz podniosę rękę, żebyście widzieli, co robię. Wybieram sobie trzy punkty, tak jak mam trzy palce. Jeden na samym szczycie pachy, jeden ciutkę niżej, drugi kawałek wyżej i rozcieram najpierw ten dolny, akcentując go, wciąż w tym ustawieniu, akcentując go w stronę szczytu pachy, czyli w stronę środka. Dociskam, rozluźniam. Dociskam, rozluźniam. Zborowski w masażu, w drenażu limfatycznym napisałby, że piętnaście okrężnych rozcierań. Znowu mam swoje trzy punkty, dolny ogarnąłem, ogarniam górny, cisnę go w stronę szczytu pachy, czyli dociskam, rozluźniam, dociskam, rozluźniam oczywiście w tym ustawieniu. OK. I wreszcie trzeci punkt, ten na środku. Robię go po prostu z lekkim dociskiem. I teraz takie halo, halo, ale obrzęki limfatyczne często mają osoby po mastektomii, w większości kobiety, choć nie tylko. I wtedy nie ma węzłów chłonnych pachowych. Czy w takim razie robimy te techniki? Tak, jeżeli został chociaż jeden węzeł pachowy. Często jest tak, że nie wycinają chirurdzy wszystkich. Wtedy warto jest mimo wszystko robić tę technikę. Jeżeli nie ma węzłów pachowych, dorzucimy sobie inne. Wtedy wykorzystam węzły, pach- węzły, które znajdują się w linii pachowych, w liniach pachowych i przegłaszczę sobie w górę. Tutaj boczek mój.
I skoro przegłaskałem, to sobie go też rozetrę. Duże kółka, całą ręką z leciutkim dociskiem. Idę aż do pachy, czyli cała tej linia pachowa. Ok. I bardzo często obrzęk pojawia się nie tylko w ramieniu czy w kończynie górnej całej, ale również tutaj pod łopatką. Dlatego warto ogarnąć sobie też tutaj choćby przez rozcieranie czy przez przegłaskanie. W autodrenażu dojście jest tam bardzo słabe, no ale lepiej coś niż nic. Ok, ogarnąłem sobie regionalne węzły yy, chłonne. Czas na staw ramienny. Głaszczę sobie go po prostu i teraz przód mogę przegłaskać do nadobojczyka. Dół mogę przegłaskać do linii pachowej. Tył mogę przegłaskać w kierunku do łopatki. Ok, to mam. Idę sobie z ramieniem. Ramię dokładnie tak samo. Ja sobie wykorzystam chwyt taki widełkowy do opracowania strony przedniej i do opracowania ramienia od spodu. Tak naprawdę to jest strona przyśrodkowa, ale ja będę używał jak najprostszej nomenklatury, jak najprostszego nazewnictwa. Tutaj użyję poprzecznie ułożonej ręki. Dobra, zróbmy jeszcze jakiś chwyt na ramieniu. Niech to będzie ugniatanie, czyli staram się chwycić mięsień, a właściwie nawet tkanki, bo to jest drenaż, więc niekoniecznie mięsień, i go uszczypnąć. To jest troszkę trudniejsze, ale pamiętajcie, że gdy zrobicie dobrze głaskanie jako jedyną technikę, to wciąż to będzie bardzo pozytywnie działający autodrenaż. Nie trzeba robić wszystkich technik, wystarczy głaskanie, nawet przez te dziesięć piętnaście minut, bo tyle będzie mniej więcej trwało to drenaż. To też jest git. Ważne, żeby robić cokolwiek, a i tak większość naczynek limfatycznych znajduje się w tkance podskórnej, więc dosyć płytko, więc nie trzeba się maltretować rozcieraniami, ugniataniami czy jakimś chwytem czerpiącym. Głaskanie w stu procentach wystarcza. Dobra, idę sobie na łokieć. Na łokciu wykonuję głaskanie mniej więcej stąd dotąd, czyli tak, żeby dół łokciowy był opracowany w całości. Mogę sobie rozcierać w samym dole łokciowym. Idąc w górę dociskam, w dół rozluźniam, czyli mam docisk, rozluźnienie.
Docisk, rozluźnienie. Zwróćcie uwagę, że kółeczka, które wykonuję, czy rozcieranie, jest dosyć powolne. To nie jest rozcieranie w ten sposób, tylko na spokojnie docisk, rozluźnienie. Takie jedno kółeczko powinno trwać co najmniej sekundę. Przegłaszczę sobie jeszcze, tym razem tym chwytem widełkowym i idę na przedramię. I teraz chwila, ale masażyści mogą powiedzieć, jakie przedramię, a gdzie podwójne opracowanie węzłów chłonnych? Spokojnie, prawidłową kolejność z opracowaniem węzłów chłonnych podwójnie, tak jak się to robi w metodzie polskiej, podam na końcu, ale jeżeli ktoś nigdy nie masował, nigdy nie robił autodrenażu, to będzie zbytnie zagmatwanie. Jak ktoś to robił wcześniej, widział u masażysty, spokojnie, wtedy można wprowadzić metodę podwójnego opracowania węzłów chłonnych. Na razie lećmy na tym etapie easy i po prostu wtedy będzie bardziej zrozumiale dla wszystkich. Więc idę z przedramieniem. Tym razem wykorzystam sobie znowu chwyt widełkowy. Ja podnoszę trochę rękę, żeby mi było łatwiej Wam pokazać. Powinna sobie leżeć. I chwyt widełkowy z drugiej strony, czyli robię sobie coś takiego. Zwróćcie uwagę, że robię to z lekkim dociskiem, przez co tkanki, tutaj będzie to fajnie widoczne, troszeczkę się odkształcają już wcześniej. Po prostu przepycham chłonkę. Obracam sobie rękę, tak żeby być dłonią w górę i robię dokładnie to samo. Tu mogę pociągnąć sobie głaskaniem, a mogę zrobić też widełkowo. Tu mi jest ciężko widełkowo, więc sobie zrobię poprzek. Dobrze, gdybym kończył powyżej dołu łokciowego, ponieważ tu są węzły chłonne. Idę jeszcze nad nimi. Niedobrze jest kończyć technikę w połowie, czyli gdzieś tutaj na przedramieniu, albo nawet tutaj, ponieważ chłonka ma tendencję do cofania się. Należy ją doprowadzić do kolejnych węzłów. Czyli niespiesznie, ale po całości. Dobra, będę sobie rozcierał i gadał jednocześnie, ale nie o rozcieraniu. Rozcieranie idę sobie po prostu do jednej strony łokcia, tutaj bardziej do boku, stąd będę szedł tutaj. Jeżeli okaże się, że obrzęk jest tylko na ramieniu, To zanim przystąpicie do masażu łokcia czy tkanek dalszych, ogarnijcie obrzęk na ramieniu. Być może się okaże, że cały autodrenaż to będzie pacha, ramię, pacha, ramię, pacha, ramię i tak przez piętnaście minut. To jest spoko opcja. Jeżeli zostawicie obrzęk, będziecie masować dalej, to jedyne co spowodujecie, to że obrzęk się powiększy, bo jeżeli odprowadzę limfę, czy tam chłonkę, jak ktoś woli bardziej po polsku, z przedramienia, a obrzęk mam w ramieniu, no to odprowadzam, odprowadzam, odprowadzam i tuf, nagle obrzęk się zdwaja. No bo ten już był, doprowadziłem nową limfę, to niczemu nie służy. Więc lepiej czasami zrobić mniejszą, yy, mniejszy obszar, mniejszą przestrzeń, ale zrobić to z głową. Tutaj też sobie rozcieram pomału, niespiesznie. Dzięki temu, że zastosowałem ociupinkę środka poślizgowego, to też chronię się przed zapaleniem mieszków włosowych. Tutaj sobie zrobię jeszcze uciski. Uciski polegają na tym, że dociskam tkanki i przesuwam się. Dociskam mocniej, ciutkę rozluźniam, ale wciąż jest lekki docisk. Przesuwam się, czyli nie ma opcji, że sobie zrobię coś takiego. Hop, hop. Nie, tutaj dociskam mocniej, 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 rozluźniam, mocniej, rozluźniam, mocniej, rozluźniam i tak dalej. Więc ja sobie to jeszcze raz zrobię, czyli dociski akcentuję, ale cały czas trzymam lekki, tą technikę lekko przepychającą. Dobra, przejdźmy przez nadgarstek. Głaszczę go po prostu w kierunku do łokcia. Nic trudnego. Skoro przegłaskałem, to go rozetrę w tym samym kierunku. I też idąc w stronę łokcia, mocniej, a tutaj słabiej. Analogicznie do wszystkiego, co do tej pory robiliśmy. Ja nie mam obrzęku, więc robię to bardzo e, pobieżnie, w sensie na przykład raz, dwa razy. Im większy obrzęk, tym dłużej masujemy stronę dłoniową. Też warto ogarnąć, czyli idę sobie do siebie, w sensie w stronę do łokcia. Mogę to zrobić w ten sposób. Pamiętajcie, żeby maksymalnie się rozluźnić, więc nie będzie dobrą techniką, jeżeli sobie będę to robił tutaj, trzymając rękę. Lepszą opcją byłoby trzymanie jej na wyższej poduszce. Dobra. I rozcieram.
Na spokojnie, nigdzie się nie spieszę, to nie są wyścigi. Autodrenaż powinien być codzienną rutynem, ruty-, rutyną. Ja już o tym mówiłem, ale powtórzę. On nie zastępuje drenażu wykonywanego przez masażystę, ale powinien być jego uzupełnieniem. Dobra, śródręcze, no to lecimy, lecimy z... Yy, znaczy był nadgarstek, lecimy ze śródręczem i palcami. I tu znowu idę sobie, po prostu głaszczę, rozcieram, rozcieram i każdy palec idzie sobie osobno, łącznie z kciukiem. Pamiętajcie o kciuku. Ja jeszcze raz go przegłaszczę i rozetrę od strony grzbietowej. Robię to kciukiem, jest mi najłatwiej. I tak każdy jeden palec. Przyspieszając nieco tempo filmu, obrócę rękę, oczywiście trzy pozostałe palce też. Śródręcze po tej stronie. Mógłbym robić po prostu zwykłe głaskanie, to też jest spoko. I tutaj w dół. Ja sobie jednak zrobię rozcieranie. Czy w tą stronę, czy w tą. Nie ma to aż tak dużego znaczenia, chociaż podobno jak się robi w tą stronę, w którą ja, czyli kręci się w kierunku piątego palca, lepiej to działa na nadgarstki niż w drugą. Tak mnie uczono, więc może i w tą stronę. Głaskanie palców. Jeżeli nie mam obrzęku na samej tej dłoni, to mogę przegłaskać wszystkie palce razem. Rozetrzyjmy je. I na zakończenie przegłaszczę sobie kończynę całą i zrobię jeszcze raz węzły nadobojczykowe, czyli tutaj przegłaskuję, rozcieram. Jeszcze raz sobie zrobię linię pachową, rozcieram. Jeszcze raz sobie zrobię łopatkę, rozcieram. I jeszcze raz sobie zrobię trzy punkty w dole pachowym, czyli jeden, drugi i trzeci.
I tak w bardzo prosty sposób zrobiliśmy autodrenaż kończyny górnej. Teraz o co, o co chodzi z tą zasadą podwójnego opracowania węzłów pachowych, yy, węzłów chłonnych. Gdybyśmy chcieli zrobić to tak mega, mega poprawnie, to pełna kolejność wyglądałaby w ten sposób. Doły nadobojczykowe, węzły pachowe, ewentualnie tutaj węzły w okolicy linii pachowej i łopatki, potem staw ramienny, ramię, węzły w okolicy łokcia i wracamy do węzłów pachowych i stawu ramiennego. Potem przedramię, węzły w okolicy nadgarstka i wracamy do węzłów łokciowych, śródręcze, palce, wracamy do węzłów w okolicy nadgarstka, wtedy łokieć i jeszcze raz nadobojczyki, węzły pachowe i tutaj to, co robiliśmy, czyli linia pachowa i łopatka. Jeżeli uważacie, że ten materiał był potrzebny, merytoryczny, wniósł coś do Waszej wiedzy albo Wam się po prostu podobał, subskrybujcie kanał, kliknijcie przycisk dzwoneczka, komentujcie, bardzo na to liczę, bo to buduje zasięgi takim małym kanałom jak mój, a to jest bardzo, bardzo przydatne. No i tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.